Opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi przyjęto iloczyn liczby mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość oraz stawki przedmiotowej opłaty. Zgodnie z artykułem sześć R ustawy ustęp drugi W łamane przez W ustawy z, z pobranych opłat gmina pokrywa koszty funkcjonowania systemu zagospodarowania odpadami komunalnymi, które obejmują koszty odbierania transportu, zbierania odzysku i unieszkodliwiania odpadów komunalnych, tworzenia i utrzymania punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych, obsługi administracyjnej systemu oraz edukacji ekologicznej w zakresie prawidłowego postępowania z odpadami komunalnymi. Przy obowiązujących w chwili obecnej stawkach opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi wpływy z opłat nie wystarczają na pokrycie kosztów funkcjonowania systemu. W przeprowadzonej kalkulacji systemu zagospodarowania odpadami komunalnymi oprócz kosztów obsługi administracyjnej, finansowej uwzględniono masę odpadów komunalnych niesegregowanych odebranych od właścicieli nieruchomości zamieszkałych, podwyżkę cen za przyjęcie tych odpadów przez Zakład Gospodarowania Odpadami w Łomży, to jest punkt w Czartorii. W kosztach kalkulacji założono również kwotę sześćdziesiąt tysięcy złotych z przeznaczeniem na wykonanie dokumentacji projektowej na budowę punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych w Stawiskach. Budowę tak zwanego P S O P-u planuje się sfinansować w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Wybór, wybór wykonawcy dokumentacji projektowej zostanie dokonany w drodze zapytania ofertowego. Ponadto wyłoniona w drodze przetargu nieograniczonego firma, która będzie realizowała usługi związane z odbiorem odpadów, mimo iż zaoferowała najkorzystniejszą cenę, to jednak kwota ta znacznie przekracza dotychczasowe wpływy do budżetu z tytułu gospodarowania odpadami komunalnymi. Jednocześnie nie można zrezygnować z korzystania z usługi odbioru i zagospodarowania odpadów, pomimo że powoduje to niedobór w obecnych kosztach systemu. Aby wypełnić zapisy z artykułu szóstego R ustęp drugi ustawy konieczne jest zwiększenie stawki opłaty za zagospodarowanie odpadami komunalnymi o dwa pięćdziesiąt, to jest do kwoty dziesięciu złotych miesięcznie mieszka-, od mieszkańca w przypadku, gdy odpady są zbierane w sposób selektywny, do i o pięć złotych, to jest do kwoty dwudziestu złotych miesięcznie w przypadku, gdy odpady nie są w sposób selektywny zbierane i odbierane. Podwyższenie stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi spowoduje wyższe wpływy do budżetu gminy z przeznaczeniem na pokrycie kosztów gospodarowania odpadami komunalnymi, co w konsekwencji spowoduje zbilansowanie się wpływów i wydatków związanych z obsługą systemu. W świetle powyższego podjęcia przedmiotowej uchwały jest uzasadnie-, uzasadnione.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Jedna osoba się wstrzymała, tak?